Teraz przyszedł czas, żeby nauczyć się, jak korzystać z kontroli wersji, a konkretnie kontroli wersji GIT i to z wykorzystaniem Visual Studio Code. Nie chciałbym tutaj naprawdę uczyć Cię po kolei całych podstaw Gita, później bardziej zaawansowanych mechanizmów, bo jest to temat na tyle obszerny, że nadawałby się naprawdę na zrobienie osobnego szkolenia. Dlatego pokażę Ci naprawdę podstawy podstaw, czyli po pierwsze, jak stworzyć sobie repozytorium, gdzie je stworzyć. Ja akurat korzystam z Bitbucketa, natomiast możesz korzystać z GitHuba, z GitLaba. Repozytorium jako takie, czy tam dostawca tego repozytorium nie ma tu większego znaczenia, bo wszyscy opierają się na tym samym schemacie, na tych samych komendach gitowych, także wybierz, którego tylko chcesz. Oczywiście linki znajdziesz pod nagraniem, także jeżeli masz ochotę zobaczyć, zapraszam. A ja pokażę Ci, jak to zrobić z wykorzystaniem właśnie Bitbucketa. Po stworzeniu repozytorium sklonujemy je sobie lokalnie na dysk. Po sklonowaniu zobaczysz, w jaki sposób Git śledzi zmiany, czyli to, co się pojawia na dysku, jak to jest trackowane, w jaki sposób widać, że plik został na przykład dodany lub zmodyfikowany lub też usunięty i w jaki sposób taką paczkę zmian można zakomitować, czyli zgłosić tak jakby lokalnie, że ten zestaw zmian jest wiążący i lecimy dalej. I też pokażę Ci, w jaki sposób to paczki Twoje zmian wysłać na serwer, żeby serwer też widział wszystkie Twoje zmiany, które zrobiłeś lokalnie. W ten sposób zbudujesz sobie fajną, ładną historię, jak Twoja aplikacja tworzyła się od A do Z. I do tego opowiem Ci, w jaki sposób działają branche i pull requesty, aczkolwiek stricte nie będziemy z nich korzystać, bo one szczególnie bardzo przydają się w momencie, kiedy tworzysz aplikację w więcej niż jedną osobę. Wtedy bez tego nie wyobrażam sobie tworzenia aplikacji w sposób, powiedzmy, efektywny i bezproblemowy. Także cóż, zapraszam. Ok, znajdujemy się właśnie na stronie bitbucket.org, czyli moim repozytorium dla kodu. Jak widzisz, mamy tutaj projekt Laravel Kurs. Wewnątrz niego mam folder Fakturomat, gdzie jest umieszczona cała nasza aplikacja, którą tworzymy do tej pory. I oprócz tego, co ja tu mogę jeszcze podejrzeć? Poza tym, że mogę sobie przeglądać kod, czyli każdy plik mogę sobie tu podejrzeć, zobaczyć, w ramach jakiego commita został wrzucony i też zmodyfikowany. No to najważniejsza właśnie rzecz to są te moje commity. Pojedynczy commit to jest taki przyrost właśnie kodu. Na przykład jeżeli podejrzymy sobie po ukończeniu LiveWire'u, możemy sobie zobaczyć, Co tutaj się faktycznie pojawiło, czyli widać, że dodałem nowy plik invoice overview plus 44, czyli 44 nowe linijki. Jeżeli chodzi o Composera, tu się pojawiła jedna linijka, w locku jedna uciekła, 73 nowe się pojawiły i tak samo pozostałe trzy pliki widoków, które również pojawiły się wraz z tym commitem. I tutaj od razu możesz sobie podglądać te wszystkie zmiany, które zostały w ramach tego commitu wrzucone do wspólnego kodu. Oprócz tego mamy jeszcze branches. Akurat ja tutaj w ramach tego testowego projektu wrzucałem wszystko na jednego brancha, co nie zmienia faktu, że tych branchy możesz mieć bardzo wiele. Każdy feature tak naprawdę, nawet jest takie pojęcie jak feature branch czy feature branch. Każdy feature może być wrzucany na osobnego brancha. Przykładowo, nie wiem, strona logowania może mieć swojego brancha, niedziałający przycisk w tym logowaniu może mieć swojego brancha, stworzenie eksportu do PDF-a może mieć swojego brancha i w ramach tego brancha wrzucasz po kolei zmiany i na koniec ten branch merge'ujesz, czyli łączysz do tego brancha twojego głównego. A łączenie odbywa się przy pomocy pull requestów, czyli tworzę sobie pull request i tutaj właśnie wybieram, z którego brancha, akurat mam tylko jeden, <laughs> załóżmy, że tu by był branch login button, no to klikam sobie login button, chcę go połączyć do brancha master, wrzucam opis, co konkretnie tam się wydarzyło, jakiś tytuł tego pull requesta i tworzę pull request. I wtedy inna osoba może przeglądnąć, czy to jakiś senior developer, czy druga osoba w projekcie, czy ty nawet sam możesz sobie podejrzeć, czy tam nie zrobiłeś żadnych głupot. I w momencie, kiedy stwierdzasz tak, to jest ok, zatwierdzasz sobie takiego pull requesta i w tym momencie kod z tego brancha login button znajduje się już w jednym centralnym miejscu razem z całą resztą kodu. Tu nie będę się aż tak bardzo nad tym rozwodził. Jeżeli pracujesz już w zespole, to na pewno znasz Gita. A jeżeli nie pracujesz, to na start też nie będę cię tutaj zanudzał, czy niepotrzebnie bombardował wiedzą odnośnie właśnie pull requestów i różnych branchy. Wystarczy ci tak naprawdę to, że możesz te commity po prostu wrzucać, później sobie podglądać, co zrobiłeś, kiedy i trzymać po prostu porządek w tym kodzie. Bo co jest najlepsze, do każdego z tych commitów później możesz się cofnąć. Czyli jeżeli narobiłeś tutaj jakiś głupot i nie jesteś w stanie dojść, o co chodzi, zawsze możesz się cofnąć do konkretnego commitu lub wycofać zmiany konkretnego commita. Także jest to bardzo, bardzo pomocne przy codziennej pracy z kodem aplikacji. Ale okej, w celach demonstracyjnych stwórzmy sobie nowe repozytorium.
Ja tutaj sobie wybiorę jako projekt, no tu mam kilka takich projektów, załóżmy ten taki najzwyklejszy Untitled Project. No i repozytorium demo kurs Laravel. Tu możesz ustawić, czy jest to prywatne repozytorium, wtedy nikt nie ma do niego dostępu, chyba że dodasz go w ustawieniach projektu. Lub jeżeli to odznaczysz, no to wtedy repozytorium będzie publiczne, więc każda osoba będzie mogła wejść i czytać Twój kod. Tu oczywiście możesz na start sobie dodać plik README. To jest taki podstawowy plik do każdego repozytorium, który zawiera opis tego projektu, czyli przykładowo jak go uruchomić, co konkretnie to repozytorium zawiera i tak dalej. Możemy sobie tutaj ustawić yes with template i zobaczysz, że od razu jako pierwszy commit na tym repozytorium pojawi się właśnie plik readme. Możemy oczywiście też uwzględnić git ignore. To jest znowu plik, który określa, których plików nie chcemy wrzucać na repozytorium i tak naprawdę których plików git ma nie śledzić ich zmian. Tu oczywiście trafi cały folder vendor razem z tymi wszystkimi bibliotekami, trafi plik .env oraz jest kilka dodatkowych plików. Możesz go od razu stworzyć. Nie musisz, bo akurat projekt Laravela ma swój własny gitignore, który i tak, i tak będzie trzeba zmerdżować z tym, który tutaj się pojawi. Ja zaznaczę teraz no. No dobrze, zostawiamy jako private repository i tutaj jakieś dodatkowe możesz wypisać description i tak dalej. Możesz wybrać language, ale to akurat stricte dla Bitbucketa. Zbierają sobie statystyki, dla jakich języków jest najwięcej repozytoriów tworzonych. Także to jest zupełnie opcjonalna rzecz i oczywiście nawet jak tu wybierzesz PHP, to możesz wrzucać dowolne pliki na to repozytorium, więc tym się w ogóle nie przejmuj. Dobra, klikam Create Repository. No i mamy to. Mamy plik README. To jest taki zwykły template README. Mamy message initial commit i mamy stworzony 2 sekundy temu. Super. Co dalej się dzieje? W momencie, kiedy mam takie repozytorium, pierwsze, co mógłbym zrobić, to sklonować sobie to repozytorium. Czyli klikam tutaj clone i tutaj widzę adres konkretnie, nawet z całą komendą git clone, jak ja mam skopiować sobie to repozytorium, czy właściwie sklonować to repozytorium u siebie w projekcie. Zobacz, że jeżeli korzystasz z Visual Studio Code, to BitBucket ma nawet taką wbudowaną integrację, która pozwala Ci sklonować to repozytorium bezpośrednio w Visual Studio Code. I może sobie teraz to kliknę, żeby osobno nie uruchamiać terminala i nie klonować tego projektu ręcznie, mogę kliknąć tak, pozwól na otwarcie aplikacji Visual Studio, Open. I tutaj możemy sklonować jako nową kopię, możemy dodać do tego workspace'a albo możemy otworzyć repozytorium w innym workspace'ie. Sklonujemy jako nową kopię.
I tutaj muszę wybrać miejsce, gdzie to chcę zapisać. Stworzę sobie może kursy online. OK. I tutaj możemy sobie otworzyć Open in New Window. I w tym momencie mam demo kurs Laravel i plik readme.md, czyli to, co już było zawarte w pierwszym moim commicie. Tutaj mam coś takiego jak Reveal in Finder. W momencie, kiedy to kliknę, przechodzi mi do folderu właśnie tego już na dysku bezpośrednio. Dobra. I co teraz się dzieje? Tutaj mamy Source Control po lewej stronie. Pewnie już to zauważyłeś, jeżeli nie, nie ma problemu. Mamy ten Source Control, czyli kontroluje wszystkie zmiany w naszym kodzie od tego momentu startowego. Czyli jeżeli ja teraz na przykład dopisałbym tutaj jakąś tam kolejną rzecz i zapisał, to od razu to, co się pojawi w Changes, widzimy od razu jedynkę, że pojawiła się pierwsza zmiana i że plik readme.md jest modified. I to, co mam teraz, po pierwsze mogę sobie podejrzeć zmiany, czyli mam od razu takiego diffa między jednym i drugim plikiem. A po drugie mogę wpisać message, czyli na przykład zaktualizowany opis i mogę sobie w tym momencie zakomitować tą zmianę, czyli klikam commit. Jeżeli ona jest zakomitowana, to u siebie lokalnie, zobacz, tutaj mamy commits, mamy zaktualizowany opis, ale on jeszcze nie jest wrzucony na nasz origin. Widzisz, że nasz origin został na initial commit. Teraz, kiedy ja zrobiłem jedną zmianę i ją zakomitowałem, to ona jest u mnie lokalnie. Natomiast zanim ja ją wrzucę metodą push do serwera, to ona jest wciąż u mnie lokalnie. Więc ja mogę sobie tak jakby wersjonować ten mój kod lokalnie. Mogę sobie robić 2, 3, 4 commity, a w momencie, kiedy już mam jako taką pewność, że to, co zrobiłem, już może pójść na centralne repozytorium, to wystarczy, tutaj na tych trzech kropkach masz coś takiego jak push. Jeżeli kliknę to push, to już widzisz, że origin wskoczył tutaj na zaktualizowany opis. I jeżeli cofnę się teraz do mojego Bitbucketa i wejdę sobie na commits, to widzisz, że pojawił się nowy message, zaktualizowany opis, jest nowy commit, no i kiedy on się wydarzył. Ale dokładnie tak samo będziemy robić w przypadku, kiedy tu pojawi się kompletny duży projekt, na przykład jeżeli stworzymy teraz nowy projekt Laravela. Jeżeli pamiętasz z jednej z pierwszych lekcji, przy pomocy takiego oto polecenia możemy sobie stworzyć nowy projekt Laravel przy pomocy Composera. No i załóżmy, nazwijmy go po prostu projekt.
Już widzisz, że pojawił się nowy folder projekt. On już tutaj został wyłapany na zielono jako kolejna zmiana. I tutaj rozszerzając sobie ten projekt, widzimy kompletnie, że po pierwsze .env od razu sam z siebie nie jest brany pod uwagę, jest wyszarzony i tak samo folder vendor jest wyszarzony. A to dlatego, że zobacz, mamy tutaj od razu gotowy plik gitignore, który to plik gitignore określa, które pliki mają być ignorowane w przypadku kontroli wersji. Także jeżeli sobie teraz podejrzysz status, to tutaj mamy aż 83 nowe pliki, które możemy zakomitować teraz na serwer. Stwórzmy sobie nowy message project created i znowu komituję. Jest zakomitowane project created, ale jeszcze nie wysłane. Tutaj również jest taki przycisk push, więc tu możemy spuszować nasze zmiany, ale też możemy to zrobić z tego miejsca. Tutaj masz informację od razu will push one commit to origin. OK, i został spuszowany. Więc teraz jeżeli znowu wrócimy na naszego Bitbucketa, wchodzę na commits, to widzimy, że project created właśnie został wysłany. Mamy kolejny commit i wchodząc na źródła projektu, mamy w środku projekt i tutaj wszystkie zmiany. I teraz każda zmiana na tym pliku od razu będzie odwzorowywana na zasadzie, jeżeli zmienię tutaj w rootach, wkleję na przykład dodatkowy root, nazwę go sobie home, zapisuję, to od razu mam na żółto, że ten plik został zmodyfikowany. Jeżeli zastanawiałeś się w trakcie kursu, czemu mam właśnie pokolorowane niektóre te pliki, czy też foldery, no to właśnie dlatego, że miałem na bieżąco śledzone zmiany w stosunku do tego, co było przed nagrywaniem filmu. No i tutaj znowu web routes modified. Czy możesz to jakoś bardziej opisowo zrobić, możesz tu linkować w ogóle do jakiegoś zadania, które masz przypisane dla ciebie. Natomiast najważniejsze rzeczy to jest tak. Pierwsze, klonujemy całe repozytorium do siebie lokalnie na dysk. Każde zmiany komitujemy, najpierw lokalnie. Później, kiedy już mamy gotową daną funkcjonalność, robimy push, czyli mamy najpierw commit, później push i już. I kolejna zmiana wylądowała nam właśnie na serwerze. Jeżeli zobaczysz commits, mamy kolejny commit. Tu oczywiście to, co ja Ci pokazałem, to jest mega, mega, mega uproszczona wersja korzystania z Gita. Bo tak jak Ci mówiłem wcześniej, jedne z najważniejszych rzeczy tutaj to są właśnie branches oraz pull requests. Czyli tworzymy różne branche, wrzucamy na te różne branche nasze zmiany i później ten branch, który wydzieliłeś z mastera, on z powrotem do tego mastera wraca.
Czyli na tej zasadzie masz ładnie zgrupowane, które zmiany i ile tej faktycznie pracy było związane z tym konkretnym jednym twoim zadaniem, czy tam tą konkretną funkcjonalnością i masz taką w miarę ładną podzieloną historię. Natomiast to się sprawdza zdecydowanie lepiej w momencie, kiedy masz wielu programistów i każdy z nich pracuje na osobnym branchu i później te branche się merge'ują ze sobą, czyli łączą. Jeżeli sam pracujesz nad projektem, być może jeden branch master w zupełności Ci wystarczy, więc nie ma sensu na start komplikować tego jeszcze bardziej. Ok, jeżeli chodzi o wstęp do Gita, myślę, że mamy to. Możemy przejść do następnego filmu.